Chrześcijanin, który codziennie działa, żyje, jest w świecie, potrzebuje takich momentów zatrzymania, momentów nie działania, ale refleksji nad tym, po co i kim w ogóle jest. Rekolekcje to jest właśnie taki czas zatrzymania, żeby postawić sobie pytanie, dokąd zmierzam, gdzie jestem w tej drodze wiary, ale jest to też czas na to, żeby pogłębić samorozumienie źródeł tej wiary.
Fenomen tych rekolekcji polega na tym, że one są bardzo trudne, a mimo tego przyciągają bardzo dużą grupę uczestników. Przy 200 osobach musimy zamykać zapisy. Co to oznacza? To oznacza, że w czasie, kiedy Kościół przeżywa kryzys, ci, którzy faktycznie są w niego zaangażowani, szukają pogłębienia i przywiązania do tego, co w Kościele jest niezmienne, czyli do liturgii.
Prowadzę scholę liturgiczną i ważne jest dla mnie to, żeby się karmić takimi treściami, spotykać z takimi ludźmi, żeby być pasjonatą liturgii i coraz bardziej się w niej rozkochiwać i żeby ona nie spowszedniała. I to jest takie miejsce, które trochę karmi moje serce i nie pozwala mu zasnąć.
W tym roku omawiamy modlitwę eucharystyczną mszału rzymskiego. Modlitwa eucharystyczna, czyli serce każdej mszy świętej. To jest ta modlitwa, dzięki której jakieś zgromadzenie chrześcijan można uznać za Eucharystię. Myślę, że warto zwrócić uwagę na te modlitwy, szczególnie te, których najrzadziej używamy w liturgii, w naszych celebracjach, ponieważ one są bardzo piękne, bardzo głębokie. Ukazują, kim jesteśmy my, kim jest Bóg i co my możemy zrobić, aby tego Boga spotkać w naszej codzienności. I po to się tutaj spotykamy, po to o liturgii, o modlitwach eucharystycznych rozmawiamy.
Bywa tak, że kiedy słyszymy pewne nawet wielkie, głębokie, piękne słowa, często w jakimś sensie nasza świadomość, nasza uważność się zużywa, jakoś wyciera i mniej uczestniczymy, mniej świadomie te słowa nas poruszają czy kształtują. Te rekolekcje mają też takie zadanie, by nas obudzić na teksty mszy świętej. To znaczy patrzymy w mszał, w tę księgę razem z celebransem i staramy się jak najbardziej przyswoić sobie to, jak płyną te modlitwy, to w jaki sposób się układają, jaki obraz Boga i człowieka malują przed nami.
Te rekolekcje to jest połączenie sesji naukowej z prawdziwą celebracją liturgii, uroczystą celebracją liturgii. Sesji naukowej, i to trzeba mieć z tyłu głowy, kiedy się bierze udział w tych rekolekcjach, że nie zajmujemy się tutaj ogólnym mówieniem o Ewangelii czy ogólnym mówieniem o liturgii, ale przyglądamy się szczegółom, po to, żeby budować na bardzo solidnym fundamencie wiedzy i rozumienia tego, w czym bierzemy udział podczas mszy świętej i liturgii godzin.
Myślę, że są bardzo dobrą okazją, żeby zakosztować piękna liturgii. Często w naszych środowiskach tego brakuje. Czasem ksiądz nie umie śpiewać, czasem nie ma zespołu, który śpiewa, czasem po prostu to jest taka byle jakość się wkrada. A tutaj, kiedy się doświadcza tego piękna, naprawdę pieczołowicie przygotowanej liturgii, no to tak człowiek odżywa i zaczyna znowu sobie przypominać, o co w tym chodzi i jak wielka chwała to jest oddawana Panu Bogu.
Moi znajomi, którzy przyjeżdżają tutaj co roku, bardzo zachwalali właśnie te rekolekcje jako wyjątkowy czas przebywania z Bogiem, z ludźmi, jako wyjątkowy czas pogłębiania wiary i pogłębiania wiedzy, odkrywania historii Kościoła, tego, jakim jesteśmy, jacy jesteśmy bogaci, jakie bogactwo jest między nami, między ludźmi.
Kiedy Pan Bóg objawia się w życiu człowieka, to przychodzi jako mysterium fascinans et tremendum, czyli jako fascynujące, ale też pełne bojaźni. Tak jak chociażby święty Piotr miał takie doświadczenie: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. To doświadczenie własnej niegodności, grzeszności, ale zarówno w tym fascinans, jak i tremendum jest właśnie to doświadczenie Pana Boga, który zdumiewa, który jest większy, który jest nieogarniony, który przychodzi jako piękno, jako dobro do naszego życia i możemy w takiej postawie czci, adoracji i zdumienia przyjmować tę Jego obecność. I to staramy się robić na tych rekolekcjach. To unikatowe doświadczenie w skali Polski, żeby całe rekolekcje były skupione na liturgii, ale żeby też były tak organizowane, żeby właśnie liturgia wybrzmiewała jako centralny punkt tych rekolekcji.
To wszystko sprawia, że ja bardziej rozumiem, co się dzieje, dlaczego teraz tak wygląda nasza liturgia i dużo łatwiej mi docenić jej piękno i po prostu na nowo się nią oczarować. Na pewno to, dlaczego tu przyjeżdżam, to ludzie, pasjonaci liturgii, pasjonaci muzyki, piękne miejsce. To jest środowisko, do którego mam zaufanie. I jeśli chodzi o ludzi i jeśli chodzi o Pana Boga, którego tu spotykam.